Siemanko, siemanko, z tej strony Tinieka, to jest DayZ. Jestem w pełni uzbrojony, niebezpieczny i spocony. Dobra. Chciałem... Chciałem pokazać wam grę, która nazywa się DayZ. Nie jest to mod DayZ, tylko jest to DayZ Standalone, czyli ta taka pełna wersja. Trochę się...
Hey, wake up.
No pierdolę. Spierdalają. Nie będę się teraz wake-upował. Eee, dobra, o czym mówiłem? Mam w planach właśnie umrzeć. Hmm. Jestem uzbrojony, niebezpieczny i prawdopodobnie szybko zginę. Dobra, mamy. Coś tam lazło. Dajcie mi tą skrzynkę. Pierdziele. Skrzynka mi jest po to, żeby wsadzać do niej naboje z magazynków. O, popsute. To chyba ktoś tu jest. Skoro mamy itemsy popsute. Pewno strzelam zombiaka. Coś trochę przeczyszczone te namioty są, więc istnieje duże prawdopodobieństwo, że zaraz dostaniemy wpierdol. Co tutaj mamy? A. Tak, wiem, że biegam trochę tak bez ładu i składu. No ja chciałem, żeby ten film potrwał chociaż dziesięć sekund. <laughs> Dobra. O, lag. Strasznie mi coś zażarło klatki. Nie wiem dokładnie, czego tu się spodziewać. Raczej broni tu.
Ten badly damage to nie zbieramy. I tak się zaraz rozpieprzy. Gram w ogóle Azjatką, a, pie... a gadam jak jakiś zjebany koleś. Już chyba byłem. Jestem w miejscowości zwanej Balotą. Jest to miejsce, w którym istnieje... Większość ludzi się wyposaża. Dobra, podmienimy se. Jest no, lżejsza część karabinu, czyli teoretycznie powinien mniej męczyć, aczkolwiek to chyba takie coś w ogóle nie działa. Tam coś biegło? Nie wiem. Jest. Ja tu się sam straszę. Dobra, jest magazynek. Bym chciał z naboje tylko z niego. To? Pięć naboi? Już gdzieś indziej się wysypały. Nie wiem, miesza z tym. Dobra. Czekaj, tam było też chyba jeszcze jeden magazynek. No, czterdzieści naboi. Tego sobie zostawię. Bez tego, a tego opróżnimy. No co jest? Zbugowało się coś? Pięć naboi się tylko wyjmuje? Ale badziew. No trudno. No czy to, to jest prawdziwe? Nie, no jest zero na trzydzieści. Nie ogarniam tematu. Cosik się pobugu, pobugło. Nikogo nie widać. Z tej strony też nikogo nie widać. Chociaż może i kogoś widać. Nie. Idziemy, idziemy mordować na lotnisko. Może ktoś przyjdzie. Ha, ha, ha. Co to było? Gdzie te zombiaki się darły?
Czy co? Ja biegnę na drugą stronę. Zaraz jakiś snajper wyluka i będzie... Będzie dupa. A nuż przeżyje. Dobra, w tych hangarach będzie trzeba się napić czegoś. Bo czujemy się spragnieni. Otwieramy. Co my tu mamy? Jakieś majty, jakaś czapka i rękawiczki. Rękawiczki, ja mam czarne rękawiczki też. W ogóle patrz, jakiego ryja mam. Z brzydkiego, paskudnego. Na, napić się miałem. Dobra, dajcie jakąś puszkę. Drink. Okej, okej, okej. Czy co sobie? Ciągnę to Magnum. Aczkolwiek nie używam go. Będzie można je wywalić w razie czego. Interesuje mnie ten budynek. Hmm. Szczerze wam powiem, że jak na tyle osób, to jest to kurde spokojnie. Co to jest? Jakiś alkohol. Co to daje? Alkohol jest bla, bla, bla. Hmm. Nie wiem, co to, do czego to się używa, ale niech na razie będzie. O. Anti-cheatek banuje. No. Zaebista siekierka. Take injector vial. A pewnie, że sobie wezmę. Co mnie tam. Givera. Czy ja sobie kucnę może jakoś. No tutaj. Tu to się można kutwa wyposażyć. Co tam leży? Bo nie widzę. A. O, o. To jest chyba ammo do... Jeszcze to, to ja pierdzielę. Jedna rundka po balocie, jesteś w pełni uzbrojony. Ja pierdolę. Nie, spierdalamy. Nie będę się z... Eee! Wstawaj! Czekaj. Jesus.
Dobra, ja go umarłem, ale... Ale czy mnie ktoś nie słyszał? Co my tu mamy? Kartka papieru i gaśnica. O, kluczów zawsze marzyłem. Podszedłbym jeszcze do wieży, ale to tak się trochę od dupy strony zakradniemy. Może przeżyjemy. Ile mamy szamo? pięćdziesiąt sześć naboi to powinno styknąć. Szybki przegląd. Czy tu żadnego badziewia nie ma? Nic nie widać. Dobra. Lecimy dalej. Co wam mogę powiedzieć o tej grze? Hmm. Wciągająca. Aczkolwiek według mnie trochę niedoskonałości posiada, no. Jak wiadomo, jeszcze jak zaczynamy już umierać albo dostaniemy bęcki, to nie wiemy nic o swoim, że tak powiem, stanie zdrowia. Jest jeszcze sporo bugów, ale jest to alfa, więc trzeba im to jak zwykle wybaczyć w tego typu grach. Nikogo nie ma, u góry nie ma. A jak tam wlezę na górę, to się tak wystawię, że ja pierdolę. Całkiem ładnie graficznie to wygląda. Jest ok. No brakuje mi tutaj... Yy, o Jezu. Brakuje mi tutaj save pointów z Warzy, gdzie by można było swoje itemki odłożyć. Nie ma nikogo, byśmy tylko kogoś zastrzelili. Ale nikogo nie widać, no trudno. Po prostu giniemy, tracimy wszystko, co mamy, mieliśmy i mieć będziemy. I trzeba wszystko od nowa szukać. Denerwujemy też respawn, bo się zawsze respimy gdzieś nad morzem. Niekoniecznie tam, gdzie byśmy chcieli. <laughs> No tak, bo jesteśmy niby rozbitkami, tak, ale mogliby to trochę porozrzucać, bo no dużo ludzi jest po prostu w jednym miejscu, według mnie. I przyjemniej by było, jakbyśmy... O, czacha. Tutaj mamy deadly damage. Tutaj mamy damage. To sobie podmienimy, będzie ładniejsza. A co? Dobra, to trzeba ostrożnie, żeby mnie ktoś z okna nie ściągnął. Jest pukawa. Co my tam mamy? Skopa mamy.
Weźmiemy piciu. A, o, dawaj go. Plecaki dwa. Dobra. Spierdzielamy stąd, bo jedyne co tutaj można dostać, czego już nie mam, to kulka. W niedługim czasie mają wprowadzić więcej broni. Teraz w zasadzie mam tylko z tego co tu widzę pistolety dwa, czyli Magnuma plus, plus to, yy, M K oraz Mosina. To jest taka w zasadzie snajperka, można z tego zrobić. Karabin snajperski. Jak tu kule lecą do tego? Zobaczymy. Całkiem, całkiem. Zasięg mamy. Może ktoś usłyszał strzały i nie przyjdzie tutaj, się przestraszy. Ho, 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 ho. Nie wiem, co to jest za dwusetka tam u góry. Nie mam żadnego pojęcia. Dobra, co my podnieśliśmy? Badly damage, niech spieprza, no, nie chcę tego. Ale tutaj mamy lunetę do karabinu snajperskiego. A my mamy takiego ago, agoca. Niewiele, ale zawsze. Spróbujemy odwiedzić te hangary. No i gdzieś tutaj na zapleczu się wylogujemy. Nie ma żadnych ludziów. Nic nie widać. Buciki, buciki. Co to za buciki? Jungle Boots. My mamy... Nie, nie ma, nie ma tu dżungli. Zostawimy dżung-, dżunglówki. No mi się pić chce. Nie no, co to tutaj jest? Hipermarket z butami? Co to są za buty? Military boots, ale rozjebane, to nie chcemy ich. A nic innego nie widać. Dobra, idziemy do drugiego. A jeszcze tutaj mamy. Oj. Hmm, jest w zajebistym stanie. Może. A, moje też. A wezmę se. Tak se. Zaczniemy zaraz wywalać, jak coś.
Dobra, nikogo nie widać. Cały czas tu ludzie jakieś connection tracą. Szczerze mówiąc, nie chciałbym tu stracić connection. O. Colt. Znaczy Colt. Magnum. Magnuma brać sobie nie będziemy, bo, bo nie. Bo mam go już i więcej mi nie potrzeba. Może ktoś sobie inny znajdzie. Dobra. No, ktoś jest. Nikogo nie widać. A my się wycofamy gdzieś za. No i cóż, myślałem, że będzie jakaś przygoda, przygoda. Ale tutaj nikogo nie ma. Co jest trochę dziwne. No ale co zrobić? Nie będę nikogo zmuszał, żeby mnie zabijał. Stomach, jesteśmy głodni. Coś sobie tu zjemy. Aha, to jest puste. Tego nie chcemy. Nażryj się. A to można zrobić. O, można wypić. Co jest? O. Dobra. Już pić mi się nie chce, ale się napijemy. Dobrze. Bo ja też sobie wrzucę do skrzynki z nabojami. Ten magazynek sobie opróżnimy. Bo aż tyle ich nie potrzebuję. Trochę tutaj poukładajmy. Tak zrobimy, o. Chyba słyszałem zombiaka. Dobra, magazynków też nam tyle nie potrzeba. Wyczyścimy, wrzucimy. Ten wywalimy. Żadna wojna nie trwa tak długo. To sobie naboje wrzucimy. To tu tak sobie pozmieniamy. To zeżremy. No dobra. To chyba jesteśmy jakoś tak względnie uzbrojeni.
Są ludzie. Kucniemy. Zaraz ich tu, tu dupnimy. Gdzie oni są? Uff. Nie strasz mnie. Podejrzewam, że już się zdążyli wylogować. Albo usiłują mnie okrążyć. Widzicie coś? Bo ja nie za wiele. Idą, idą, idą. Uciekaj, kurwa! No co jest? Zaraz ja się stanę trupem. Uff. Jakoś spróbujemy ich obejść przez las. Tyłu nikogo nie widać.
Ale dostał chyba parę razy. Aczkolwiek to było... Uuu, ale zjebałem. No i to by było na tyle.